Cześć, w tym filmie pokażę, jak działa handel z dźwignią na Bitpandzie. Zróbmy przykład. Najpierw uruchom aplikację i kliknij handel na dole, na środku. Potem kliknij kup i zobaczysz opcję wszystkie aktywa. Następnie wybierz krypto, a potem lewarowane. Tu możesz użyć dźwigni w opcjach krótkiej i długiej pozycji. Krótka oznacza zakład na spadek ceny, długa na wzrost. Widzisz, że dostępne pozycje to zawsze jeden x, dwa x, trzy x. Jeśli chcesz postawić na przykład na wzrost Bitcoina dwa x, wybierz to. Zobaczysz ostrzeżenie. Ponad pięćdziesiąt procent klientów traci pieniądze. Możliwe, że ten odsetek jest nawet wyższy. Pamiętaj, dźwignia to duże ryzyko, ale i potencjalnie wyższy zysk. Kliknij dalej, a najpierw przejdziesz przez test. Kliknij kontynuuj i wypełnij kwestionariusz. Po odpowiedzi na pytania kliknij kontynuuj, aby zacząć handel. To okno pojawi się ponownie. Kliknij tam kontynuuj, a zostaniesz przekierowany wyżej. Tutaj zobaczysz aktualną dźwignię. To około dwa, nie do końca. Jeśli zainwestujesz pięć euro, inwestycja finansowa wyniesie około dziesięć euro. Przy długiej pozycji dwa x, jeśli Bitcoin wzrośnie o jeden procent, twoja pozycja wzrośnie o dwa procent. Odwrotnie, jeśli Bitcoin spadnie o jeden procent, pozycja spadnie o dwa procent, aż stracisz wszystko przy pięciu euro, czyli pięćdziesiąt procent straty. Jest też opłata za zarządzanie. Codziennie zero przecinek jeden procent Twoich pieniędzy jest pobierane jako opłata za zarządzanie. Dlatego nie powinieneś długo handlować w ten sposób, bo staje się to drogie. Klikamy kontynuuj, a potem wystarczy zaznaczyć wszystko tutaj. Następnie klikamy otwórz pozycję i właśnie dokonałeś transakcji z dźwignią. Nie zrobię tego teraz, ale tak właśnie działa prosty handel z dźwignią. Jeśli ten film Ci pomógł, byłbym wdzięczny za lajka. Do zobaczenia.